Panie Kubo, ja jem tylko trzy posiłki, tak jak mówią te instagramery, a ja w ogóle nie chudnę. Panie Januszu, a co pan pije w ciągu dnia, zarówno w trakcie posiłków, jak i pomiędzy nimi? No, <laughs> tylko kawusię moją, nie? Ale czarną, prawda? Nie, no, <laughs> moja stara robi taką pyszną kawusię ze śmietanką i syropkiem. <laughs> Mówię panu, niebo w gębie. Boże ratuj, przysłali mi na konsultację idiotę. Ech, panie Januszu, ale taka kawa to przecież deser w płynie. Jedna to pewnie z czterysta kilokalorii ma. A ile ich pan dziennie wypija? No, <laughs> z trzy minimum, nie? Naprawdę? czterysta kalorii? A to dużo? No, tyle co niekiedy obiad. Jasny ch... To ja jem trzy obiady i do tego trzy posiłki? Morał? Kawa może być deserem w płynie. Zastanów się, ile takich deserów wypijasz.